Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie.
Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: To plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siądźmy na krótką chwilę refleksji. Właściwie to niesłusznie trochę Pan Jezus się tak dzisiaj dziwi i obrusza, że ludzie żądają znaku. Zawsze żądali znaków. My też żyjemy w takiej kulturze, czy też przyzwyczajeniu, albo wręcz głodzie znaków. Wystarczy przewertować choćby, zresztą nie tylko Stary, także Nowy Testament. Mamy króla Achaza, którego prorok Izajasz namawia: żądaj, proś, a Pan da ci znak. Król odmawia, obrażony na Pana Boga, pogrążony w depresji. Wtedy Izajasz mówi: Pan sam da ci znak, oto Panna pocznie i porodzi syna. Albo Gedeon, który jest chłopem, rolnikiem i nagle staje przy nim Michał Archanioł i każe mu iść i prowadzić Izraelitów do walki przeciw najeźdźcom, przeciw ciemiężcom, a on żąda znaku. Nawet konkretnie się umawia, jest runo, skóra z barana. Wszystko ma być suche, a to runo ma być mokre w ciągu nocy. I tak się dzieje, potem odwrotnie, wszystko mokre, runo suche. Śpiewamy w godzinkach ten tytuł Maryi, Runo Gedeona. Potrzebny mu jest znak, żeby uwierzył, że rzeczywiście Pan Bóg go powołuje. Po co zresztą daleko szukać? W Nowym Testamencie też mamy Zachariasza, któremu anioł Gabriel ukazuje się w przybytku w świątyni i zwiastuje mu narodziny w późnym wieku syna. Daj jakiś znak, bo ja już jestem podeszły wiekiem, moja żona też mówi. I zostaje dotknięty afazją, czyli niezdolnością do mówienia. Pan daje mu znak. Taki ciekawy, dziwny, nawet przekorny. Skoro nie umiałeś przyjąć słowa, które anioł ci przyniósł od Boga, to sam nie będziesz mógł mówić, przekazywać słów.
I ciągle ci ludzie chodzą za Jezusem i szukają, czekają jakiegoś znaku. A Jezus dzisiaj mówi o jeszcze innych dwóch postaciach, które są znakiem. Pierwsza to królowa z południa, prawdopodobnie z południa Półwyspu Arabskiego, tam gdzie hoduje się te drzewa, które ociekają żywicą zbieraną, potem skrzętnie zamienianą w wonne kadzidło, która przychodzi, wędruje tysiące kilometrów, by posłuchać mądrości Salomona. Oto Jezus jest kimś więcej niż Salomon. Albo Niniwa, która leży prawie półtora tysiąca kilometrów na wschód od Jerozolimy, na obrzeżach dzisiejszego Mosulu, zresztą zniszczona w dwa tysiące piętnastym roku przez państwo islamskie, to znaczy te ruiny, które po niej zostały. Prorok Jonasz miał tam iść. Wszystko jest wpisane w Boży plan. Także jego ucieczka, słyszeliśmy o tym w zeszłym tygodniu w czasie czytań mszalnych, że go ryba połknęła, bo wyrzucili go marynarze za burtę na wzburzone morze, że po trzech dniach wypluła go na brzeg. Mówi się, że wieść o tym przedziwnym wydarzeniu, o tym znaku dotarła do Niniwy przed samym Jonaszem. I tam ludzie w Niniwie posłuchali go i się nawrócili nie dlatego, że on przyszedł. Wyglądał jak obdartus po takiej drodze półtora tysiąca kilometrów na piechotę. Tylko dlatego, że właśnie był przez trzy dni we wnętrznościach ryby, a potem cudownie ocalał. I tak samo jest z Jezusem. Pewnie nie ma ani jakiegoś niezwykłego wyglądu, ani nadspodziewanie ku zawodowi tłumów nie nosi się jakoś szczególnie po królewsku czy po rycersku, ale dla gminy, dla wspólnoty pierwszych uczniów, dla których Ewangelię pisze Łukasz, zaczynając ją dzisiaj od tych słów, kiedy wielki tłum się gromadził. Może mieć na myśli w ogóle Kościół ochrzczonych, że ich liczba rośnie. Jezus mówi takie słowa. Nie wierzcie we mnie, dlatego że uczynię jakiś znak, że nie wiem, krzak się zapali, że woda w lód się zamieni w samo upalne południe, albo jeszcze coś innego dziwnego się stanie. Wierzcie tak, jak uwierzyła królowa z południa w mądrość Salomona, bo go słuchała, słyszała, bo wieść o nim dotarła do niej. Wierzcie, jak uwierzyli Jonaszowi, chociaż nie mieli pojęcia, kto to jest, ale on trzy dni był we wnętrznościach ryby i zmartwychwstał, tak jak Jezus w czeluściach ziemi, w otchłani śmierci powrócił do życia. Moi drodzy, my też czasami, właściwie zawsze, głodni jesteśmy znaków. Ile byśmy dali, żeby stało się coś sensacyjnego, niezwykłego. Jak często gonimy, biegamy, popatrzcie, nawet taki prosty znak. Mamy Ewangelię, mamy Słowo Boże.
A tak chętnie sięgamy do różnych prywatnych objawień. Nie, nie chcę powiedzieć absolutnie, że one są jakoś złe, czy nawet niepotrzebne, ale czasem przedkładamy je nad samego Chrystusa, nad Jego Słowo. To jest właśnie takie ciągłe szukanie jakichś znaków, czegoś, co potwierdzałoby to, co właściwie zaczyna się i kończy tutaj w Kościele, kiedy Chrystus, jak uczniom w Emaus dzisiaj wieczór, także w czasie tej mszy świętej, wyjaśnia nam Pisma i łamie dla nas chleb. Bo jest rzeczywiście tak, że jak ktoś nawet jadąc samochodem skoncentruje się na samych znakach, może przegapić drogę, może nawet przegapić, że dotarł oto do celu swojej podróży. Wciąż przyzwyczajony, żeby patrzeć na znaki, żeby szukać znaków. I z Chrystusem może być tak, że pochłonięci tymi wszystkimi rzeczami, zjawiskami, osobami, które o Nim mówią, możemy przegapić Jego samego, że przyszedł, że jest na wyciągnięcie dłoni, że słyszymy Jego słowo i karmimy się Jego ciałem. To jest właśnie ta chwila. Teraz jesteśmy tutaj, w Kościele, na zawołanie, na zaproszenie Chrystusa. Nie przegapmy tej chwili, nie zmarnujmy tej chwili, łapmy chwilę, żeby porzucić poszukiwanie znaków i doświadczyć spotkania ze zmartwychwstałym. Amen.